Już widzimy obie jedenastki, które pojawiają się na boisku.
Która wyprowadza jedenastki Wólczanki i JKS-u na murawę.
Jakiego spotkania możemy spodziewać się?
Niebawem pierwszy gwizdek i rozpoczynamy to ciekawie zapowiadając się derbowe starcie Wólczanka kontra.
Na pewno wielkiego nacisku ze strony JKS-u. JKS-u, który dzisiaj występuje w biało-niebieskich strojach.
Od wypadku śmierć poniosło pięciu piłkarzy Wólczanki.
No i jeszcze, drodzy Państwo, przykra rocznica. 7 lat od momentu
Zmierzali na ten obiekt, by rozegrać mecz ligowy.
tej tragicznej śmierci zawodników Wólczanki Wólka Pełkińska.
Szanowni Państwo, proszę wszystkich o powstanie.
Minuta ciszy.
Minutą ciszy uczcijmy ich pamięć.
Pamiętamy to wydarzenie, które zapadło w naszej pamięci. Dzisiaj JKS z zamiarem wywalczenia kompletu punktów. Wólczanka chcąca utrudnić to zadanie przyjezdnym. Na pewno szykuje się ciekawe spotkanie. Na takie zresztą liczymy. Spotkanie, które wygrało w głosowaniu kibiców.
Arbiter główny rozpoczął starcie.
No i wystartowaliśmy.
Tradycyjnie apel do wszystkich zgromadzonych na obiekcie o kulturalny i sportowy doping.
Michał Stankiewicz już rozciągnął grę na prawą stronę ze spokojem partnera z drużyny. Teraz piłka do Pawlaka. Zabrał się z meczówką Radosław Socha. Popędził w pole karne. Socha! Uderzenie fantastycznie w bramce Łukasz Świder. Wariantu z Michałem Stankiewiczem. I to on wznawia. Dobrze, ostro bita piłka przed wyborną szansą Patryk Zieliński, który sprawiło mu zbyt dużych problemów. I szybko JKS. Już próba przedarcia się w pole karne. To jest bramka, drodzy Państwo! Technicznie, z wielkim spokojem. Jakub Drozd. Rafał Dusiło zaproszony do tej akcji. Dusiło groźnie. Czekał na błąd bramkarza ofensywnego. Zabrać się z piłką i pomknąć w stronę bramki. Na razie jednak bardzo, bardzo przytomnie. Dużo prostych środków, ale na pewno to jest też recepta JKS-u na ten mecz. Teraz nie zdążył do piłki Hubert. Ciekawa piłka krasowa w pole karne. Jeszcze nie koniec akcji. Jeszcze dorzucenie w pole karne. No, o sporym szczęściu teraz muszą powiedzieć gracze JKS.
Kolejna groźna sytuacja JKS-u. Ostro bita piłka w pole karne przez Radka Sochę. Zmianę wyniku. Mocno głęboko w pole karne, przytomnie bramkarz Wólczanki. No i teraz, no. Tylko Pawlak w narożniku boiska. Krótko rozegrany ten róg. Teraz dorzucenie w pole karne. Strącenie piłki przez Patryka Zielińskiego. JKS próbuje to opanować. Sebastian Pawlak, dużo miejsca. Przerzucił na drugą stronę. Moment zawahania defensorów i to jest wykorzystane przez JKS. Zawodnik Wólczanki czaruje tam w narożniku pola karnego Pawlak. Piotr Pindak! Ależ trafienie, ależ bramka! Co tu się wydarzyło? Zero z tyłu, co najważniejsze. Powalczył Jakub Drozd. Proszę bardzo, napędzają kolejną akcję. Gracze z Jarosławia rozochoceni tym powodzeniem. Dodatkowy wiatr w żagle, co zresztą widać. Sebastian Pawlak nawinął sobie rywala przed polem karnym. Dobre rozegranie, dobra szansa na posterunku golkiper Wólczanki. I to przynosi rezultat. Kolejna świetna prostopadła piłka. Pada w polu karnym Patryk Zieliński w jak największym wymiarze. Kolejna korekta składu przed nami, ale wcześniej jeszcze szansa bramkowa Patryka Zielińskiego. Intuicyjnie Łukasz Świder, a teraz bramka Stadiony Świata. Nowo wprowadzony Patryk Pakuła już uruchomił Patryka Zielińskiego. Zieliński w polu karnym Pakuła. Czy to będzie wejście smoka? Taj! Nie! Ależ blisko podaży, ale to wszystko jest bardzo przytomnie, bardzo mądrze kasowane. I ten ciężar gry przesunięty właśnie na połowę rywali. Kolejna szansa. Jak nie minięcie na prędkości, to znowu ruleta przy linii bocznej. Teraz Patryk Zieliński. Seria błędów i to jest kolejna bramka dla JKS-u Jarosław. JKS wrzucił drugi, trzeci i kolejno czwarty i piąty bieg.
Jeszcze próba uderzenia daje pewność blokowi ofensywnemu. Teraz świetne uruchomienie. Doskonale uderzenie. Jeszcze jeden z ostatnich zrywów graczy Wólczanki starających się zdobyć tą upragnioną bramkę honorową, ale nie tym razem i nie w tym meczu, bo arbiter Mateusz Mastaj kończy dzisiejszy pojedynek.
Arbiter dzisiejszego starcia zakończył nerwowy pojedynek JKS pokonuje Wólczankę.
Drodzy Państwo, Wólczanka Wólka Pełkińska, JKS Jarosław 0-5.